Witajcie, dzisiaj kontynuujemy zagadnienie usuwania pierwiastka z mianownika. Skoncentruję się już na zadaniach, powiedziałbym, że troszkę trudniejszych niż to było w pierwszej części. Oczywiście polecam obejrzenie sobie filmu Usuwanie pierwiastka z mianownika, część pierwsza. Tutaj macie nagłówek. Link do części pierwszej będzie w opisie, także łatwo go znajdziecie. Zadania, które chciałem rozwiązać dla Was, znalazłem w tym podręczniku. Tutaj macie okładkę, także przystępujemy do działania. Pierwsze polecenie to usunięcie niewymierności z mianownika. Zauważcie, że mianownik jest zapisany w takiej dość złożonej postaci. Pierwszą rzecz, którą bym zrobił, to stworzył sobie tutaj grupę. Tak, czyli wezmę w nawias, pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 stanowiłoby dla mnie jedną liczbę, minus 1 byłaby to druga liczba. Wiecie, do czego zmierzam? Dopisałem takie wyrażenie, pewnie wiecie dlaczego i po co. Tak? Spróbuję w mianowniku oczywiście wymusić wzór skróconego mnożenia, tak żeby zaczęły się te pierwiastki odpowiednio redukować. Zauważcie, że zastosowałem znany nam wzór, prawda? Czyli pierwszy element do kwadratu, ten, który jest w nawiasie, minus drugi element do kwadratu. Co będzie w liczniku? Tutaj sprawa jest prosta. 1 plus pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3. Zajmijmy się teraz naszym mianownikiem. On tutaj jest w tej postaci. Też musimy zastosować wzór skróconego mnożenia dla tego nawiasu, czyli po kolei. Pierwiastek z 2 do kwadratu, dodać 2 razy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3, dodać pierwiastek z 3 do kwadratu. No i tutaj na końcu minus 1. Co to będzie? Tu mamy 2, tutaj mamy 2 pierwiastki z 6 plus 3 minus 1, co w efekcie daje nam 4 dodać 2 pierwiastki z 6. Doszliśmy do takiej postaci, ale zauważcie, że w mianowniku dalej mamy pierwiastek, czyli muszę zrobić jeszcze jeden ruch. Pomnożymy sobie teraz nasze wyrażenie przez 4 minus 2 pierwiastki z 6. Oczywiście podzielimy przez to samo, tak, aby całe to wyrażenie dawało 1, prawda, czyli żeby nie zmieniało ogólnej postaci całości. Dobrze, po co? No bo żeby otrzymać tutaj w mianowniku nasz wzór 4 do kwadratu minus 2 pierwiastki z 6 do kwadratu, co powinno już usunąć nam niewymierność z mianownika. A tutaj góra, oczywiście muszę to cierpliwie sobie wymnożyć.
Pierwszy nawias razy drugi nawias, 4 minus 2 pierwiastki z 6. Także trochę jeszcze pracy przed nami, ale widać już zielone światło, czy światełko w tunelu, że jesteśmy coraz bliżej rozwiązania. Ja może najpierw napiszę, co otrzymamy w mianowniku, bo tak naprawdę zależy nam najbardziej na mianowniku, prawda? Stamtąd mamy usunąć niewymierność. Tutaj mamy tak, 4 do kwadratu, czyli 16, odjąć 2 pierwiastki z 6 do kwadratu, czyli tutaj będzie 4 razy 6. No ale to już wiemy, że to jest dość łatwa liczba, 16 minus 24, czyli tutaj jest równe minus 8. Prawda? Dobrze, a co będzie tutaj w liczniku? No, trzeba sobie troszkę policzyć. Tutaj czeka nas kilka działań. Żeby Was nie zamęczać obliczeniami tutaj w liczniku, zdecydowałem, że rozpiszę to sam za pomocą narzędzia. Zobaczmy tylko, co tutaj w efekcie otrzymujemy i to trafi do licznika oczywiście naszego głównego zadania. Mamy już nasze główne zadanie. Tutaj zauważcie, że możemy spokojnie skrócić wyrażenie przez 2, prawda? Czyli mielibyśmy tutaj 2 minus pierwiastek z 2 minus pierwiastek z 6. W mianowniku mielibyśmy minus 4. Tak? Chciałbym jeszcze usunąć znak minus tutaj z mianownika, czyli wszystko pomnożylibyśmy przez minus 1, czyli moglibyśmy to zapisać, że mamy tutaj pierwiastek z 6, dodać pierwiastek z 2, minus 2, prawda, podzielone przez 4. Tak? I tutaj to byłby koniec naszego zadania. A za chwilę kolejny przykład. Zobaczcie, że mamy przed sobą bardzo ciekawe zadanie. Na pewno nie jest ono proste i tutaj gdybyśmy próbowali to policzyć kalkulatorem, to byłaby to prosta droga do obłędu. Także zastosujemy pewne chwyty czy praktyki, które już troszkę przećwiczyliśmy do rozwiązania tego zadania. Także do dzieła. Popatrzmy na poszczególne liczby. Ja wziąłem sobie tutaj tą pierwszą, tak? Co musimy zrobić, żeby usunąć niewymierność z pierwiastka? Musimy pomnożyć przez liczbę, wiemy jaką, prawda? Tutaj będzie prawie to samo, tylko tyle, że ze znakiem minus. Po co? No bo żeby zastosować znany nam wzór skróconego mnożenia, prawda? Czyli tak, u góry to będzie 1 minus pierwiastek z 2. W mianowniku będziemy mieć 1 minus pierwiastek z 2 do kwadratu, czyli 1 minus pierwiastek z 2.
Tutaj mamy 1 minus 2, czyli tutaj będzie 1 minus pierwiastek z 2 przez minus 1, co w efekcie da nam pierwiastek z 2 odjąć 1. Tak? Taki wynik otrzymaliśmy. Zobaczcie, ja teraz do analizy biorę drugą liczbę, tak, i próbuję usunąć niewymierność z mianownika. Po przekształceniach dochodzę do takiej postaci. To samo robię z liczbą trzecią. Tak? I też dochodzę do ciekawej postaci. Mogę teraz zaryzykować stwierdzenie, że doszliśmy do pewnego wzoru. Tak? Nasza praktyka pokazała, że taka liczba, prawda, po przekształceniu dałaby nam efekt taki, że to jest pierwiastek z b, prawda, minus pierwiastek z a, co jakby bardzo dobrze ustawia nam nasze zadanie. Zapiszmy sobie nasze liczby. Weźmy tą pierwszą. Według prawidła, które stworzyliśmy, byłoby to pierwiastek z 2 minus pierwiastek z 1. Analogicznie druga liczba, tutaj byłby pierwiastek z 3 minus pierwiastek z 2. Ja sobie może wezmę to w nawiasy dla porządku. O, tak piszemy. Tutaj byłoby to pierwiastek z 4 minus pierwiastek z 3 i tak dalej, aż do tych końcowych liczb. Tutaj mielibyśmy pierwiastek z 99 minus pierwiastek z 98 i ostatnia liczba pierwiastek ze 100 minus pierwiastek z 99. Zauważcie teraz taką cechę, że tutaj wiele liczb nam się skasuje, prawda? Patrzcie, pierwiastek z 2 z tej liczby skasuje się z minus, czy zredukuje z minus pierwiastkiem z 2 z liczby kolejnej. Pierwiastek z 3 z drugiej liczby skasuje się, czy zredukuje z pierwiastkiem z 3 z kolejnej liczby. Pierwiastek z 4 zredukuje się z pierwiastkiem z 4 z następnej liczby, której tutaj nie widzimy. Jedźmy dalej, aż do końca. Zobaczmy, że tutaj pierwiastek z 99 z tej przedostatniej zredukuje się z tym pierwiastkiem z 99 z liczby ostatniej. Pierwiastek z minus 98 oczywiście zredukuje się z poprzednikiem, tak? Czy ze swoim odpowiednikiem w liczbie poprzedniej. Co nam zostaje? Zostaje nam tutaj minus pierwiastek z jedynki, co jest równe minus 1, I zostaje nam tutaj ta końcowa liczba, pierwiastek ze 100, co jest równe 10. Prawda? Czyli wynikiem całości, całego tego sumowania byłaby liczba 10 minus 1, czyli 9. I to jest odpowiedź na to wydawałoby się karkołomne zadanie. W przygotowaniu już kolejne materiały, także zapraszam Was, śledźcie nasz kanał i do zobaczenia. Pozdrawiam.